Oddawaj mi cześć swoją bliskością. Taki był mój pierwotny zamysł względem człowieka, w którego tchnąłem dech własnego życia. Pragnę, abyś był blisko mnie, wędrując po tym ziemskim padole. Każdy dzień jest istotną częścią podróży. Możesz mieć wrażenie, że w sensie doczesnym zmierzasz donikąd. Ale twoja duchowa podróż to zupełnie inna kwestia. Idziesz stromymi, zdradzieckimi ścieżkami przygody. Jeśli nie chcesz upaść, musisz kroczyć w świetle mojej obecności. Gdy żyjesz blisko mnie, stajesz się żywą ofiarą. Nawet najbardziej rutynowe zajęcia mogą być wyrazem czci, świętym i zgodnym z moim upodobaniem.